Druga wtopa reprezentacji na trzy mecze tej eliminacji, nie?
Nie, wtopa jest... Dokładnie, no, wtopa jest tragiczna. To co mówiłem, że po pierwszej połowie Polacy mieli, jeżeli chodzi o statystyki liczby, 60 coś procent posiadania piłki, Mołdawianie mieli tylko 3 rzuty wolne. A tak to wszystko 0-0-0. To by się w ogóle nie powiedział, dlatego mówię, że to są totalnie dwa inne mecze. Chciałbym umieć, jakbym na przykład został trenerem, to chciałbym umieć tak drużynę zmobilizować na drugą połowę. I tak totalnie, że wychodzi inny zespół. Bo nie wiem, co musieli oglądać 300 w szatni, wiesz, wideo, film.
Wiesz co, ale ja
W przerwie to by nie zdążyli chyba, wiesz?
W przerwie, no ale kawałek.
myślę, że my im
Chyba jedną scenę.
Kawałek.
doskonale w tym pomogliśmy, bo wiesz co, no przy 2-1 ja nie wiedziałem, że nasza reprezentacja mówi, panowie, trzeba się zebrać, strzelić na 3-4-1, żeby oni nie złapali wiatru w żagle, wręcz przeciwnie.
No wiesz, ale to okej, nie, ja to rozumiem. To jakby, tak jak wcześniej powiedziałeś, tak, że ja też miałem trudny sezon, bo my też skończyliśmy, nie awansowali.
Nie mówiłem tego złośliwie, ale no wiesz, można to sobie jakoś na bazie doświadczenia piłkarskiego porównać.
Nie, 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 ale ułożyć, tak, ale nie, ja jakby ja to, no wiesz, no jest, gram tyle lat w piłkę, no ja do tej pory mam sytuację z finału Pucharu Polski, gdzie w 90 minucie nie strzeliłem gola w finale i przegraliśmy z Arką Gdynia 2-1, no i to też mi tkwi, bo to nie jest takie łatwe, żeby od razu coś zapomnieć i o tak, bo jeżeli ci zależy.
Tylko wiesz, Radek, to jest jedna sytuacja, tak?
Tylko
A my tutaj tracimy trzy bramki z Mołdawią.
fakt jest taki, że tu odpowiedzialność, zabrakło odpowiedzialności, nie było krycia, nie było porozumienia, no to wiesz, nagle wszystko się rozmyło.